Cześć i dzień dobry, z tej strony Drwal Rębajło i dzisiaj mam przyjemność przedstawić Wam Nilfgaard, czyli nową frakcję w Gwincie, wiedźmińskiej grze karcianej. Właśnie w tym filmie, drogi podróżniku, dowiesz się wszystkiego o tejże frakcji, jakimi dysponuje kartami, jakich posiada dowódców i jakie stosuje taktyki. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam Was na prezentację Nilfgaardu. Nilfgaard to wielkie i potężne cesarstwo, które samotnie jest w stanie rzucić wyzwanie północnym królestwom. Operując taką siłą militarną i terytorialną, potrzebna jest więc odpowiednia strategia. Taktyka Nilfgaardu opiera się na trzech filarach. Każdy z nich obrazuje walory sztuki wojennej cesarstwa. Pierwszy filar to rozpoznanie. Inaczej mówiąc, chodzi tu o odkrywanie kart z ręki danego gracza. Znając sztuczki, które ma w zanadrzu nasz przeciwnik, z pewnością lepiej zaplanujemy nasze kolejne ruchy i odniesiemy zwycięstwo. Jak to działa? Kartami takimi jak na przykład Alchemik czy Albrich odsłaniamy to, co przed nami ukryte. Odsłonięte w ten sposób karty pozostają widoczne do końca całej partii. Są także jednostki, które oczywiście z pewną rekompensatą odsłaniają nasze własne karty. Na przykład Watier de Rideau lub Nilfgaardzki Rycerz. Choć pozornie pokazanie swoich kart może okazać się złym pomysłem, również i to może się opłacić, bowiem w szeregach Nilfgaardu znaleźć można wiele jednostek współdziałających z mechaniką odkrywania. W zależności od naszej intencji możemy w ten sposób zaszkodzić przeciwnikowi lub wzmocnić swoje siły. Przykładowo oblężnicza Mangonela zasypuje wrogów falą pocisków razem z każdą odkrytą kartą. Również i Serit potrafi zadać niezły cios wrogiemu stronnikowi. Inni wojacy, jak na przykład zwiadowcy czy włócznicy dywizji Alba, mogą zwiększać swoją siłę lub liczebność w zależności od tego, ile kart zostało odsłoniętych. Van Hemar zaś rośnie w siłę wraz z każdą odkrytą kartą. Z tą mechaniką współgra także znany fanom książkowej sagi Vilgefortz, choć w nieco inny sposób. Jednakże dowódcą, którego specjalnością jest rozpoznanie, jest sam cesarz Emhyr var Emreis, biały płomień tańczący na kurhanach swoich wrogów. Jego umiejętność pozwala na odsłonięcie aż dwóch kart z ręki przeciwnika. Bez wątpienia, lepiej nie drażnić jego cesarskiej mości.
Drugim z filarów Nilfgaardu jest kontrola zasobów. Jak wiadomo, wojny wygrywa nie ten, który ma silniejszą armię, lecz ten, który jest do niej lepiej przygotowany. Odpowiednia kontrola nad posiadanymi przez nas kartami jest kolejną cechą Nilfgaardu. Specjalna zdolność tej frakcji daje możliwość wymiany jednej karty z ręki na początku drugiej i trzeciej tury. Dzięki temu można pozbyć się tego, co nam niepotrzebne, na rzecz tego, co może się przydać. Kontrolę sprawować możemy także nad talią. Tutaj pomocny będzie na przykład Stefan Skellen, dzięki któremu ustawimy sobie kartę na wierzchu talii. Również i Cantarella pozwala nam na manipulację pierwszą kartą. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, możemy położyć łapska także na talii przeciwnika, a nawet na jego cmentarzu. Tutaj pomocni będą tacy jegomoście jak Xartisius i Sweers. W kwestii cmentarza zaś prym wiodą Medyk z Vicovaro oraz Asir van Anheit. Dowódcą, który pomoże nam zachować kontrolę na polu bitwy, jest Morvan Voris. Jego zdolność pozwala nam bowiem na zagranie dowolnej, nielojalnej jednostki stali, co w sumie łączy się także z trzecim filarem, na którym opiera się Nilfgaard, którym jest infiltracja. O tak, nie ma wielkiego imperium bez odpowiedniej siatki szpiegów i agentów. Mówiąc krótko, Nilfgaard dysponuje pokaźną ilością kart nielojalnych, czyli takich, które umieszczamy po stronie przeciwnika. Choć pozornie wzmacniają oni wrogie szeregi, tak naprawdę pracują dla nas, przynosząc nam wymierne korzyści. Nielojalne jednostki zwykle posiadają niewiele siły, zaś każda wywołuje jakiś efekt. Z pomocą emisariusza dobieramy nowe karty, ambasador zaś konkretnie wzmacnia jednego z naszych wojaków. Przy połączeniu tego ze zdolnością Joachima de Wett możemy naprawdę nieźle namieszać. Jest też bardzo ciekawie lawirująca między stronami fałszywa Cirilla. Również i inni wojownicy Nilfgaardu wchodzą w synergię z jednostkami nielojalnymi. Na czele stoi tu oczywiście Brygada Impera, wzmacniająca się w zależności od całkowitej liczby szpiegów na polu bitwy. Brygada Nauzika zaś wzmacnia siebie poprzez usunięcie dowolnego ze znajdujących się na stole agentów. W zależności od okoliczności możemy także obniżyć siłę szpiegów, na przykład Menokoehornem, lub przeciągnąć ich na swoją stronę kartą przekupstwa. Gdy już o tym mowa, oprócz wspomnianego Morvana Vorisa, dowódcą, który tworzy kombinację z jednostkami nielojalnymi, jest Jan Calveit. Potrafi on przenieść na naszą stronę wszystkich tkwiących w szeregach wroga agentów. Tak oto, moi drodzy, w skrócie prezentują się możliwości armii Nilfgaardu.
Oczywiście siły cesarstwa posiadają znacznie więcej interesujących sztuczek i zagrań. Także i do tej pory znane nam frakcje otrzymały nowe karty, które również Wam zaprezentuję. O tych jednak opowiem więcej w kolejnych filmach. Na koniec mogę więc polecić zasubskrybowanie tego kanału, jeśli nie chcecie przegapić żadnej z tych i wielu innych ciekawych informacji. Wygląda na to, że to by było na tyle w prezentacji Nilfgaardu, czyli nowej frakcji w Gwincie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi lepiej zapoznaliście się z możliwościami, które oferuje Wielkie Cesarstwo oraz lepiej wykorzystacie je w praktyce we właściwej grze. A na to przyjdzie czas, pam, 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 już szóstego lutego, właśnie w tym dniu oficjalnie do Gwinta wejdzie Nilfgaard, także lepiej bądźcie na to gotowi. Z mojej strony zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, gdyż znajdziecie tutaj znacznie więcej ciekawych informacji o Gwincie oraz innych grach. Prócz tego mam przyjemność zaprosić Was na streamy, które już niedługo pojawią się na tymże kanale, także subskrybujcie, bo naprawdę warto. Polecam. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami odnośnie nowych filmów i streamów, koniecznie śledźcie mojego fanpage'a na Facebooku, tam znajdziecie wszystko i jeszcze więcej niż byście oczekiwali. Póki co jednak ode mnie to wszystko. Mówił do Was Drwal Rębajło. Dzięki wielkie i do zobaczenia.